Wakacyjne upały dają nam się we znaki. Szukamy miejsc, gdzie możemy odpocząć od nich, często nad wodą. Czyli możemy powiedzieć, że mamy taką prawie Afrykę w Polsce teraz, w te wakacje?
No to wszystko zależy od miejsca, bo są sytuacje, kiedy Afryka to jeszcze trochę musi podgrzać się, żeby było tak jak u nas. A są też miejsca, gdzie no my się nie aż tak mocno nie, nie dogrzejemy, że się tak wyrażę. Szanowni Państwo, no to nie ma tak. No, to, jeżeli mówimy Afryka, to to jest ogromny kontynent. Pamiętajmy o tym, że on jest tak bardzo rozciągły na dwóch półkulach, północnej, południowej, że jest klimat i śródziemnomorski, jest i klimat dżungla, gdzie jest no, deszczowe lasy, są lodowce, śnieg. No przecież na Kilimandżaro, na Mount Kenya są lodowce, są, jest śnieg, więc to jest różnorodne. No i Sahara, która jest...
Każdy znajdzie coś dla siebie, krótko mówiąc.
Dokładnie tak. Ale są też i oczywiście są plaże. No, afrykańskie plaże, zwłaszcza te wschodnie, czyli na wybrzeżu Oceanu Indyjskiego, no to to jest no, bajka, marzenie. No, najsłynniejsze plaże świata to są właśnie tam. No, Zanzibar to przecież, to już, to już o Zanzibarze to już nie trzeba chyba nikomu nic mówić.
Czyli, czyli co, jak ktoś sobie wymyśla teraz, gdzie pojedzie na wakacje i myśli o Afryce, to na przykład plaża, hotel, czyli takie miejsca sprawdzone, gdzie jest klimatyzacja, gdzie mamy na pewno wszystko to, czego potrzebujemy?
Pewnie, że tak, a czemu nie? Ja też tak pojechałem za pierwszym razem z dziećmi. Nie widzę nic w tym złego. Tym bardziej, że właśnie ostatnio jeden z widzów naszego cyklu zahaczył mnie i tak powiedział, że a on to by tak nie dał rady, bo, bo przecież to ktoś mu musi zorganizować, on nie zna języka, więc jak on sobie tam poradzi, więc dla niego to co najwyżej hotel, plaża i, i w ogóle. No i szanowni Państwo, to nie ma nic złego w tym, że się pojedzie do hotelu nad Ocean Indyjski i będzie czy to all inclusive, czy jakiekolwiek inne. No, mnie też luksus nie przeszkadza, więc to nie jest tak, że tylko namioty, ognisko. Kiedy nasze dzieci były bardzo małe, no to tak żeśmy po raz pierwszy pojechali do Zielonej Afryki. Ja mówię Zielona Afryka, mam na myśli, jak Państwo dobrze pamiętacie mapę Afryki, to na górze Sahara, taka żółta, długa plama przez cały kontynent, potem jest zielono i to właśnie tak to traktuję. Nigdy nie mówię, że Afryka to czarny ląd, bo on nie jest czarnym lądem. Natomiast ta zielona część Afryki, pojechanie za pierwszym razem to jest bardzo dobry pomysł. To właśnie pojechać w ten sposób do hotelu, na odpoczynek, czy to no, na słynny już Zanzibar, czy do Kenii na Diana Beach, czy, czy do Tanzanii tej kontynentalnej, czy w kilka innych miejsc, jak najbardziej.
Pod jednym troszeczkę warunkiem, który ja bym jakby powiedział, podpowiedział. No, nie siedźmy te dwa tygodnie czy tam dziesięć dni w hotelu.
Na leżaku przed basenem.
Tak, kupmy sobie, wykupmy sobie jakieś safari do Parku Narodowego, czy to Amboseli, czy to Tsavo, czy nawet do Masai Mara. To naprawdę stamtąd to jest chwila. Są samoloty w takiej Ukundzie, czy z takiego Zanzibaru. To są niedrogie te samoloty, niedrogie te wycieczki, więc warto po prostu zainwestować w trochę spędzenie fajnego czasu. A że przy okazji mamy wypoczynek, hotel, basen, luksus, all inclusive, drinki i tak dalej. Czemu nie?
Czyli małymi krokami zakochiwać się w Afryce?
No myślę, że tak i to jest najlepsze, bo y, mało ryzykujemy, bo jeżeli kogoś rzucimy od razu, nie wiem, do buszu albo do dżungli i, i nagle się okaże, że musi uciekać przed słoniem, to on już nigdy tam nie wróci, bo się oczywiście przestraszy. Natomiast w ten sposób na pewno wypoczniemy i na pewno, jeżeli zakosztujemy trochę tego życia takiego pozahotelowego, no to łatwo będzie powiedzieć, czy to jest dla mnie, czy nie dla mnie, czy ten bakcyl afrykański jest łyknięty, czy raczej jesteśmy na niego odporni. I myślę, że takie rozpoczęcie jest nawet bym polecane przeze mnie, bo no nie każdy jest w stanie, nie wiem, zapakować się w plecak i ruszyć w, nie wiem, dwu, trzy tysięczną, kilometrowo tysięczną podróż po to, żeby spać pod drzewem, w wioskach i tak dalej, i tak dalej. Nie na każdego stać na to zdrowotnie, czasowo i tak dalej, ale czemu nie pojechać i nie zobaczyć w, no, safari na przykład?
Czyli dzisiaj zobaczymy takie słodkie lenistwo w twoim wyk- wykonaniu właśnie w Afryce.
Tak, zobaczymy, jak taki hotel wygląda. Jak my, my żeśmy z-, zajechali do Kenii w dwa tysiące chyba bodajże dziewiątym roku. Nasze córeczki były wtedy jeszcze no, w takim wieku, właśnie takim idealnie na to. I będzie jedna naprawdę, naprawdę wręcz no, prawie że niewiarygodna, ale taka ciekawostka przyrodnicza na Równiku, ponieważ to było prawie że na samym Równiku, tam kilkadziesiąt kilometrów od Równika. No zobaczą Państwo na filmie dwie foki jednego morsa.
Zatem zapraszamy.
Błękitna toń Oceanu Indyjskiego, biały piasek, zieleń palm i wieczne słońce. Słowem Hakuna Matata.
Farmer Rëbbkat la woo daa am bés mu xàll yoon mu taxaw di xalaat ba mu yàgg mu seen mbëtt muy daw mu soxat fitalam ba di daagu te naan kii du ma raw far mbëtt ma seen kokkorom dal di jël boppam dal di koy ron bopp ba nëbbu na li ci des yaramam wépp di feeñ dënn baak ndigg laak tànk yaak yeneen ya lépp di feeñ. Lii tax mu defee nii mbëtt daa amul xel kon ñun ñi Yàlla jox xel nañu sant lii nañu sant lii. Li Yàlla bind yëpp nit la ci gën a fonk mala yi li ñu wutaleeg ñoom mooy sunu xel moo tax ñuy dee.
Kokos to podstawowy owoc w tropikach. Mleczko kokosowe można pić. Jest to jednak bardziej woda kokosowa, bardzo słodka i ciepła. I jak widać, nie wszystkim smakuje.
Coś tam powiedziałam. O, poczekaj, czekaj. No, krój, krój ten trzy. Tylko mi się ze skórką nie.
O nie, nie do mojego kokosa.
Trzeba tak.
Nit li ci gën a mala yi li ñu wutaleeg ñoom mooy sunu xel moo tax ñuy
A miąższ można jeść. Trzeba go jednak najpierw wydłubać, co wcale nie jest takie proste.
Ale teraz gniotłam swoją kulkę.
Yaa ngi mel ni bàyyi ma soo ko amul dootoo nekk ñi li Yàlla bind yëpp nit la ci gën a fonk mala yi li ñu wutaleeg ñoom mooy sunu xel moo tax ñuy dee moo tax ñuy dee. Waaw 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 Famara rëbbkat la woon daa am bis
Liście palm kokosowych wykorzystuje się do robienia ozdób albo do zaplatania mat, na których śpi się zamiast na gołej ziemi. Co prawda ta tutaj nie jest tak równa jak ta zrobiona przez tubylców, ale pamiętajmy, pierwsze koty za płoty.
jël boppam dal di koy ron Bu ba nëbbu na li ci des yaramam wépp di feeñ. Dënnu baax ndigg la tànk yaak yeneen ya lépp di feeñ. Lii tax mu defee nii daa amul xel. Kon ñun ñi Yàlla jox xel, nañu sant kii, nañu sant kii. Li Yàlla bind yëpp nit la ci gën a fonk. Mala yi li ñu wutalik ñoom mooy sunu xel, mooy tax ñuy dem, moo tax ñuy dem. Waaw waaw,
Pływy na wybrzeżu Kenii dochodzą nawet do czterech metrów wysokości. Widoczne to jest zwłaszcza podczas przypływu, kiedy to dosłownie każda następna fala jest wyższa od poprzedniej. A coraz większe fale to coraz większa frajda.
looy dugg nanga ko tekki famara rëbbkat bi.